Franczyzowe Rozmowy. Podcast, który rzuca światło na fascynujący świat franczyzy jako modelu biznesowego. Zabierzemy Was w podróż pełną inspiracji i wiedzy o tym, jak franczyza może zmienić życie i przyszłość Twojego biznesu. Wspólnie zgłębimy ten świat, poznając nie tylko historię sukcesu, ale też stawiając czoła codziennym wyzwaniom, z jakimi muszą zmagać się franczyzobiorcy na swojej drodze do sukcesu. Partnerami programu są sieć kawiarni White Bear Coffee oraz sieć sushi barów Koku Sushi.
Cześć, witam Was serdecznie w trzecim odcinku naszego nagrania. Jak widzicie, jestem sam, to mój debiut. Będę dzisiaj rozmawiał o pracownikach, o ich relacjach i o tym, jak to zmieniło się na przestrzeni jakby czasu. Dziś budując sieć franczyzy, przede wszystkim myślimy o skalowaniu naszego biznesu, a co za tym idzie, musimy myśleć o naszych pracownikach. Słuchajcie, Richard Branson napisał coś takiego. Goście nie są najważniejsi. Pracownicy są. Jeśli zadbasz o swoich pracowników, oni zadbają o twoich gości. Dlaczego podpisuję się pod tym dwiema rękoma? Oczywiście szanuję naszych gości, bo to oni dają nam wypłaty i to oni przede wszystkim powodują to, że możemy robić to, co kochamy. Ale wracam do pracowników. Jeżeli chodzi o ludzi, z którymi tworzymy nasz biznes, jest to dzisiaj nasza największa wartość. Przez wiele lat, pracując jako kelner, pracując jako barista, e, słyszałem, że jeżeli nie ty, to następny, jeżeli na zasadzie na twoje miejsce jest e, jeszcze kilku jakby innych. Jak pewnie wiecie, te czasy e, już się skończyły i myślę, że długo, e, długo nie wrócą. Wielokrotnie rozpoczynam jakby podcast od, e, i te spotkanie jakby z wami, przede wszystkim od tego, e, że mówię, co pytam się, co moich gości inspirowało w ostatnim jakby czasie. Ja naprawdę, jeżeli ktoś dzisiaj zadał to pytanie, powiedziałbym, że inspirują mnie moi pracownicy. Dlaczego? Ponieważ to dzięki nim codziennie mogę spokojnie funkcjonować, to dzięki nim widzę uśmiech naszych gości i przede wszystkim, jeżeli chodzi o tworzenie franczyzy, oni od samego początku otrzymują nasze D N A, co za tym idzie, jakby myślą podobnie do nas. Słuchajcie, pozwolę sobie postawić jakby tą tezę, że relacja i budowanie i zrozumienie przede wszystkim potrzeb naszych pracowników jest to jeden z najbardziej ważnych rzeczy, o których dzisiaj powinniśmy myśleć, tworząc jakikolwiek biznes gastronomiczny, a szczególnie jakby biznes franczyzowy. Dziś panuje taka narracja w postaci tego, że młodzież nic nie umie, że młodzież tak naprawdę przychodzi na gotowe, że ona tylko i wyłącznie wymaga. <clears throat> Nie byłbym sobą, gdybym się nie zgodził, jeżeli chodzi o to stwierdzenie. Dlaczego? Przede wszystkim pracując przez wiele lat w branży gastronomicznej, pamiętam czasy, w których były autorytety, w którym pracowały dużo starsze jakby osoby. Dzisiaj w branży gastronomicznej pracują po prostu tylko i wyłącznie jakby młodzi ludzie. Za co ich cenię? Cenię ich za to, że na pewno są bardzo ambitni, że są bardzo roszczeniowi, że pytają dlaczego i po co, ale to opowiem troszeczkę jakby później. Wracając jakby do tematu tej młodzieży, która i narracji, że ona nic nie potrafi, wychodzę z jednego założenia. Słuchajcie, my jako właściciele i lokali gastronomicznych, ale przede wszystkim skupię się na naszej marce budowania jakby sieci kawiarni. Każdy z naszych franczyzobiorców, po, po, gdy prowadzimy wspólnie jakby szkolenie, zawsze opowiadamy o naszym D N A. Te D N A tkwi przede wszystkim w relacji z naszymi jakby pracownikami. Gdy zrozumiemy, że jakby nasza relacja, nasza wiedza o nich, nasza tak naprawdę codzienna praca z nimi, ale nie nauki pod względem tego, jak mają pracować, posługiją, pracować przy ekspresie, jak mają, że tak powiem, rozmawiać z naszymi gośćmi, bo to już zapewnia Wam franczyza. Ja o tej pracy mówię bardzo jakby prosto. Ty musisz wiedzieć, czego oczekuje twój pracownik, a on przede wszystkim przełoży tą pracę na twoich gości. Nie ma złych pracowników, są tylko źli szefowie. Pewnie ktoś, jeżeli był na moim szkoleniu, zawsze usłyszał takie zdanie. I pewnie kolejna rzecz, ryba psuje się od głowy. To jest coś, dlaczego chcę o tym jakby mówić. Cały czas staramy się wymagać, cały czas, że tak powiem, narzekamy, cały czas mówimy jakby o tym, że coś się zmienia, że ci pracownicy przychodzą i odchodzą. A ja bardzo często zadaję to pytanie, co my jako właściciele zrobiliśmy, aby ci pracownicy zostali jakby z nami? Przecież to oni tworzą twoją firmę, przecież to nie ty codziennie, że tak powiem, obsługujesz tych gości, tylko grupa ludzi, która powoduje to, że dając filiżankę ulubionej kawy e, dla kogoś, kto przychodzi do naszych jakby kawiarni, to oni decydują o tym, jak będzie wyglądał cały e, tak zwany jakby proces przebywania gości e, w naszej kawiarni. Czy my zastanawiamy się przede wszystkim jakby nad tym, e, jaką wartość my jako właściciele możemy wnieść tym ludziom? No bo jeżeli ktoś przychodzi do nas do pracy i jeżeli on nie ma autorytetu, jeżeli w ogóle nie widzi perspektywy, jeżeli tam on nie jest zaopiekowany, jeżeli tak naprawdę coś mu nie zagra od samego początku, to zobaczcie, że nawet ci fajni ludzie, ci młodzi, którzy naprawdę chcą pracować, którzy są bardzo jakby mimo wszystko jakby pracownicy, oni szukają cały czas czegoś innego. Skończyły się czasy tego, że przychodzisz do pracy i pracujesz tam dziesięć piętnaście lat. Dzisiaj młodzież jakby oczekuje ciągłego rozwoju, oczekuje ciągłego partnerstwa i on musi wiedzieć, że to miejsce, w którym tak naprawdę jest, no jest przede wszystkim dobre dla niego. I teraz Mówimy sobie o tym, że gastronomia to miejsce na chwilę, że gastronomia to miejsce na studia, że gastronomia to miejsce, w którym tak naprawdę spotykamy ludzi, którzy nie do końca mogą znaleźć miejsce w innych miejscach jakby pracy. Całkowicie się z tym nie zgadzam. Będąc szkoleniowcem, mając codzienną możliwość współpracy jakby z grupą prawie pięćdziesięciu osób w naszych jakby kawiarniach, wiem, jak zrozumienie ich w każdego indywidualnie jakby potrzeb powoduje to, jakie efekty później e, przynosi jakby ich praca. I oczywiście możemy wymagać, możemy, że tak powiem, krzyczeć, możemy myśleć jakby o tym, że jak będziemy cały czas mówili o złych rzeczach i wytykali tylko i wyłącznie te słabe rzeczy, to ci ludzie będą mieli motywację do pracy. Wracając do tego, do tego pierwszego cytatu, który sobie powiedziałem, jeżeli my zaopiekujemy się naszymi pracownikami, to oni zaopiekują się naszymi gośćmi. Chciałbym, żebyście cały czas jakby e, o tym e, pamiętali. Jak zadaję i, sw- i naszym franczyzobiorcom, ale przede wszystkim też jakby różnym restauratorom, z którym mam możliwość pracy jakby na co dzień, czy ktoś zna, czy jakby, czy znasz swoich pracowników? Odpowiada tak, przecież to jest Paweł, Paweł przychodzi do mnie do pracy, pracuje już dwa lata, okej, ale czy ty wiesz, jaki film lubi, czy wiesz na zasadzie, jak jest, jaka jest motywacja, czy wiesz, czego on nie lubi, czy wiesz, jak ty się do niego zwracasz i czy to przede wszystkim pozwala mu cały czas jakby się rozwijać i motywować. Czy ktoś potrzebuje odpowiedzialności, czy ktoś chciałby mieć jakiś awans, czy może jest osobą, która e, siedzi, gdzie jest, jest takim pracusiem, który nie chce wychylać się e, od swoich kolegów, ale przede wszystkim pokazuje jakby to i mówię cały czas, jeżeli, jeżeli zrozumiemy i będziemy wiedzieli, jak personalnie możemy trafić do naszego, każdego z naszych pracowników, to wtedy znajdziemy, że tak powiem, na nich konkretną metodę. Dziś przede wszystkim motywacją do pracy młodych ludzi nie są pieniądze. Jeżeli ktoś uważa, że e, oczywiście mówię o tym, że jeżeli zapewnimy im e, godziwe warunki jakby pracy. E, my jako franczyza, jako właściciele e, sieci kawiarni zawsze wychodzimy z jednego założenia, że chcielibyśmy być najlepszymi pracodawcami jakby na rynku. Chcielibyśmy dać swoim pracownikom najlepsze warunki, jakie tylko i wyłą- jakie tylko możemy e, sprawić, aby oni czuli się komfortowo. I wiecie, skąd jest nasz sukces? Wiecie, skąd tak naprawdę dzisiaj rozwój i dlaczego mamy kilka lokali jakby w trzystutysięcznym jakby mieście i otwieramy jakby następne? Ponieważ ludzie, z którzy z nami pracują, pełni utożsamiają się z tym, co my robimy i wierzą przede wszystkim to, co robimy. A jak to widzimy? Widzę to codziennie. Jeżeli ja daję od siebie dużo, zawsze ja wychodzę z inicjatywą, zawsze tak naprawdę nasi, jakby wszyscy moi wspólnicy przychodzą, pytają się najpierw, jak czuje się dana osoba w pracy, a dopiero później e, może rozmawiać jakby o, o tym, co robi ta osoba, powoduje to to, że ci ludzie jakby czują się komfortowo. Pewnie każdy z nas lubi czuć się komfortowo i w momencie, kiedy e, jakkolwiek coś zaczyna nam przeszkadzać, jakkolwiek gdzieś pojawiają się pewne jakby zgrzyty, niejasności, to nagle czujemy się niebezpiecznie, to nagle szukamy czegoś innego i e, znikamy. Czy zadałeś tak naprawdę sobie jakby pytanie, czego ten pracownik jakby potrzebuje? Jakby co oznacza dla mnie potrzebuje? Mamy, pracując tyle lat w gastronomii, zawsze tak naprawdę słyszałem tylko to źle, to źle, to trzeba zrobić, to niezrobione. W dzisiejszym świecie system tylko i wyłącznego karania, bez motywacji, bez pochwał, bez tak naprawdę całego takiego wianuszka wszystkich małych rzeczy, jak bilet do kina, jak uścisk dłoni prezesa, o którym bardzo często się śmiejemy, jak te wymiany jakby spojrzenia i codzienne jakby życzliwe dzień dobry, to to są właśnie jakby motywacje osób jakby do pracy, ale nie możemy zapomnieć o jednej rzeczy. Ci ludzie muszą wiedzieć, gdzie dążą. I jeżeli oni czują, że ty nie jesteś odpowiednią wartością dla nich, że ty nie nadajesz z nimi na tych samych falach, że ty cały czas porównujesz ich do tego, co wydarzyło się w twoim życiu albo tak naprawdę biznesie wiele lat temu, to dzisiaj nie będziemy mieli e, dobrych e, pracowników. To znowu piękne słowo. E, jakby jak nie, jak nie ten, to ktoś inny. Jakby kogo tak naprawdę tymi słowami próbujemy jakby oszukać. Dzisiaj e, nawet wiele memów, które pojawiają się w internecie, m, pokazuje. Wiele lat temu to my moglibyśmy wybierać na zasadzie ja potrzebuję, żebyś był taki, taki, a nie inny, a dzisiaj mimo wszystko, a szczególnie w gastronomii, wiele restauratorów zatrudnia osoby, żeby tylko i wyłącznie przyszły do pracy i już od razu od pierwszego dnia one stają się kelnerami, baristami, one już mają zarabiać jakby pieniądze. Słuchajcie, to całkowicie jakby nie tędy droga. Jeżeli człowiek nie zobaczy jakby tej wartości, że to wy inwestujecie w tą osobę, że to wy tak naprawdę chcecie mu pokazać, że ci na nim jakby zależy, to prędzej czy później ta osoba jakby od was odejdzie. Dla mnie takim wyznacznikiem prowadzenia w ogóle kawiarni, prowadzenia jakby modelu jakby i franczyzowego, ale w ogóle jakby biznesu gastronomicznego jest takie słowo gościnność. Zobaczcie, że wielokrotnie zajeżdżamy do różnego rodzaju restauracji i mówimy, o, ta obsługa jest niemiła, wygląda jakby była tu za karę, wygląda jakby przede wszystkim jakby nie chciała tu pracować. No ale pytanie, skąd to się bierze? No w momencie, kiedy ktoś czuje się dobrze, w momencie, kiedy ktoś naprawdę jest doceniony, jeżeli on zna jakby swoje miejsce, jeżeli wie, że czeka na niego coś fajnego, to ta osoba będzie oddawała to waszym jakby gościom. I w mo- kieruję jakby ten odcinek przede wszystkim jakby do restauratorów i do osób, które w przyszłości będą chciały być na przykład naszymi franczyzobiorcami, żeby, że restauracja, kawiarnia to nie jest jakby miejsce dla nas, to nie jest miejsce do tego, żeby jakkolwiek spełniać jakieś swoje jakby ambicje.
jeżeli nie będzie za tym się krył dobry jakby zespół. Dla mnie dobry zespół to są ludzie, którzy idą ramię w ramię. Czy mamy, że tak powiem, luźny dzień, czy ten dzień jest bardzo jakby intensywny, to oni wiedzą, że muszą wykonać jakby swoje czynności i to jest niezwykle ważne. Często zadaję sobie to pytanie jakby, i to też bardzo często otwiera oczy moim jakby kolegom z branży gastronomicznej odnośnie tego jakby kiedy ostatnio pochwaliłeś swojego pracownika? Kiedy powiedziałeś mu, że zrobił coś dobrego? Kiedy tak naprawdę powiedziałeś mu, że jest wartością dla twojej firmy i cieszysz się, że jest jakby razem z tobą? Zobaczcie, że to jest dla nas niezwykle e, trudne. Cały czas wymagamy, cały czas chcielibyśmy pełnego poświęcenia, cały czas jakby myślimy jakby o tym, że jakby ci ludzie nie popełniają, tak mają nie popełniać w ogóle jakby błędów. A za, czy zadajemy sobie jakby pytanie jakby takie, co ja, jak ja spowodowałem, że ci ludzie, jaką, jaką daję im przestrzeń do tego, żeby oni mogli się rozwijać, jakie błędy mogli popełniać. No bo jeżeli mam mówić o franczyzie, to pamiętajcie jakby o tym, my tych błędów popełniamy bardzo dużo, ale popełniamy ich na własnym podwórku, nie dajemy niegotowego projektu dalej. Ale jeżeli mówimy o naszych jakby pracownikach, to tutaj my na nich nie eksperymentujemy. My zawsze staramy się odpowiedzieć na ich bardzo fajne pytanie, które mi e, zawsze e, powoduje uśmiech na mojej twarzy. Po co i dlaczego? Dzisiaj, jeżeli ja zadaję jakieś, mówię o czymś, że chciałbyśmy coś wprowadzić, że to jest dla nas ważne, że chciałbym, żeby ktoś wykonał taką, a nie inną czynność, to od razu mogę z zamkniętymi oczami pomyśleć sobie o tym, że ktoś po prostu zada mi to pytanie, ale po co mam to zrobić i dlaczego? No i co za tymi słowami się kryje? Tam kryje się przede wszystkim właśnie chęć i zaangażowanie. No bo w momencie mogę sobie myśleć, nie będę ci się tłumaczył, jestem szefem, wymagam szacunku, co ci mówię, jestem menadżerem, to masz to wykonać. No a z drugiej strony mamy ludzi, którzy potrzebują po prostu wiedzieć. Jeżeli my będziemy w stanie dzisiaj wytłumaczyć tym ludziom, jak wygląda nasze D N A, jakie są nasze wartości, jak chcemy, żeby byli obsługiwani jakby nasi jakby goście, my będziemy dawali im codziennie przykład, będziemy dla nich partnerem, będziemy wspólnie razem się wspierali jakby w złych chwilach, no to wtedy możemy takich rzeczy jakby e, oczekiwać. Te słowo za moich czasów było inaczej. One też bardzo często pojawia się e, gdzieś tam w rozmowach, w rozmowach między ludźmi jakby z gastronomii. Te czasy jakby nigdy nie wrócą i chciałbym, żebyście o nich na pewno e, zapomnieli. No i na koniec, na koniec powiem takie piękne jakby zdanie, zdanie odnośnie szkolenia. Jeżeli oni szukają wartości, jeżeli oni chcą się rozwijać, jeżeli tak naprawdę ta młodzież, która tworzy twoją firmę, chciałaby cały czas y, iść do przodu, to pomyśl, ile szkoleń rocznie, ile szkoleń miesięcznie, ile czasu ty spędzasz jakby z nimi, żeby ich jakby rozwijać. Jeżeli tego nie robisz, to tu na pewno zachęcam do systemu franczyzowego, bo takie rzeczy macie u nas jakby w pigułce. Bardzo serdecznie dziękuję za to spotkanie. Dziękuję za mój debiut, fajny czas i do miłego zobaczenia.